Już 3 lata minęły od publikacji naszego materiału z komputerem za 404 zł. Film ma obecnie 433 tysiące wyświetleń, także chcieliśmy zrobić nową wersję tamtego komputera do gier. W przypadku tamtego filmu dużo osób stwierdziło, że trafiliśmy na super okazję i trudno znaleźć podzespoły w takich cenach, także w tym filmie zrobimy to inaczej. Odpaliłem sobie Allegro i poszukałem części, których jest dostępne kilka sztuk w tej samej cenie. Moją uwagę przykuł HP 6300, który kosztuje około 100 zł i w tej cenie dostaniesz obudowę, zasilacz, płytę główną z socketem 1155, 4 sloty na pamięć RAM, odtwarzacz płyt DVD, chłodzenie na procesor, jak i sam procesor. Brakuje więc wyłącznie pamięci RAM oraz jakiegoś dysku. I wtedy byłby już gotowy do pracy. W przypadku gier oczywiście przydałaby się również jakaś karta graficzna. To wszystko zrobimy w tym filmie i pokażę przy okazji, co zyskamy przy wymianie procesora na jakiś lepszy. Tego HPK kupiłem już w sierpniu, czyli pół roku temu i wtedy też miał się pojawić film, ale przypadkowo usunąłem połowę nagranego materiału, no i nie mogłem w tej formie wrzucić filmu, także kupiłem go jeszcze raz i nagrałem to, co mi brakuje, bo zbliżają się święta i może komuś się taki film przydać. Biorę pod uwagę tą wyższą kwotę, bo teraz jest droższy i do tego kompa musisz jeszcze sobie doliczyć dysk i pamięć RAM. Dysk można kupić SSD albo HDD. Ja wtedy kupiłem SSD-ka 128 GB okazyjnie razem z pamięcią RAM, a gry wgrałem na dodatkowy dysk twardy. Jako że nie chciałem brać pod uwagę cenę tych moich okazji, które miałem wtedy, to sprawdziłem sobie cenę tu i teraz, żeby zbudować kompa o podobnej wydajności. Za jedną kostkę 2 GB pamięci RAM zapłacisz 10 zł w Ceksie, a tutaj wpakujemy takie dwie kostki, żeby mieć 4 GB. Dysk HDD to kwota 20 zł za 320 GB, a dysk SSD to 62 zł za 120 GB. Ale według mnie nie opłaca się kupować takiego dysku SSD, bo za 129 zł kupisz nowego P200 256 GB, czyli ponad dwa razy większa pojemność i 3-letnia gwarancja. Jak ktoś chce tanio zbudować kompa do gier, to najlepiej najpierw sobie kupić HDD, a potem dokupić SSD. Podsumowując więc kwotę zakupu, jeżeli weźmiesz 4 GB pamięci RAM oraz dysk HDD, to zapłacisz 139 zł, ale za kilka dodatkowych złotych możesz kupić sobie procesor w postaci Pentiuma G2020 czy G2030. Dodając ten koszt do ceny, wychodzi 142 zł. I taką też cenę podałem w tytule. Będziemy sprawdzać także ten stary procesor, aby zobaczyć, jaka jest różnica wydajności. A oprócz tego i5, którą kupisz za około 100 zł, oraz dołożymy także lepszą kartę graficzną w postaci GTX 750 Ti, którego kupiłem za 150 zł.
Wyniki wydajności zaczniemy od tego najmniej wydajnego procesora, czyli Pentium G870 i spróbujemy zagrać na wbudowanej karcie graficznej. Wydajność pozwala na pogranie w jakieś mniej wymagające gry typu Sims 4, Battlefield 2 czy zastosowania typu oglądanie filmów na YouTube. W przypadku Simsów widać jednak dość spory spadek płynności podczas przewijania, ale jeżeli kamera stoi w miejscu, to gra działa świetnie, co prawda na dość niskich ustawieniach graficznych. W przypadku Battlefielda 2, no mamy do czynienia z grą, która ma 14 lat, także nie powinno być problemu z średnimi detalami oraz rozdzielczością 720p. Ten komputer nie jest nowy, bo procesor ma jakieś 8 lat od premiery i gramy na zintegrowanym układzie graficznym, ale jak najbardziej można pograć w takie tytuły. Spróbowałem także, jak działa YouTube. Ustawiłem jakość 1080p 60 klatek na sekundę. I jak widać, nie ma problemu. Można zauważyć, że procesor jest obciążany mniej więcej w 30%. Jest to dość zaskakująco niski wynik i jest spowodowane tym, że mamy zintegrowany układ graficzny, który ma Intel Quick Sync. Bierze on przeróżne obliczenia związane z dekodowaniem obrazu na siebie, dzięki czemu procesor ma dużo wolnej mocy obliczeniowej. I gdyby w tle się na przykład aktualizował antywirus, no to nie będzie zacinania filmu. Z uwagi jednak na to, że nadal mówimy o starym komputerze i ten Quick Sync nie jest nowoczesny, to musimy zainstalować sobie rozszerzenie do przeglądarki H264 IFI, który wymusza na YouTubie wybranie takiego innego kodeka. Tą kwestię i wiele innych związanych z przyspieszaniem takich komputerów omówiłem już w filmie o optymalizacji Windowsa, także polecam bardzo tamten odcinek. Sprawdźmy od razu, co dzieje się, gdy włożymy procesor za 3 zł. Po lewej wynik z G870, a po prawo z G2030. Jak widać, jest przepaść wydajnościowa i jest to spowodowane tym, że w procesorze siedzi układ graficzny, a G2030 jest procesorem nowszym z nowszą grafiką. Mała różnica w cenie przełożyła się na naprawdę fajny skok FPS-ów.
And yeah, you know me. The love I give is the love I got, so don't walk away. Don't just leave it all just to watch it fade away. Just to watch it fade away. Just to watch it fade away.
Teraz czas na włożenie lepszej karty graficznej. Kupiłem Gigabyte GTX 750 Ti za 150 zł. Jest ona taka mniejsza niż standardowa i taką też trzeba mieć, żeby włożyć do tego komputera. Takie mniejsze karty graficzne mają dopisek Low Profile czy skrótowo LP. Oprócz GTX 750 Ti można tutaj wsadzić szereg innych kart, ale z tych, co polecam, to GTX 750, GTX 750 Ti, GT1030, GTX 1050, GTX 1050 Ti, GTX 1650. Z tym, że jedna bardzo ważna kwestia. Interesują Was karty graficzne wyłącznie z pamięciami GDDR5. Przykładowo GT1030 można kupić także z pamięcią DDR4 i ta wersja ma połowę wydajności, a jakoś tańsza za bardzo nie jest. Także można się bardzo łatwo naciąć. Sprawdźmy więc, co daje zestaw G2030, GTX 750 Ti oraz 12 GB pamięci RAM. Komputer wcześniej kosztował 142 zł, karta 150 zł, a dodatkowa ilość pamięci RAM jakieś 60 zł. Razem wychodzi więc 352 zł. W Battlefieldzie 2 można od razu wymaksować ustawienia i mamy bardzo dużo FPS-ów, ale wcześniej w materiale wspomniałem, że sprawdzimy także, jak to wypada z i5. Możesz wybrać i5 3350p, 3470, 2400 czy 2500. Ja miałem i5 3350p z jednego z poprzednio zaprezentowanych komputerów, a koszt mojej i5 to jakieś 80 zł. Po lewej widzicie zestaw z Pentiumem, który kosztuje 352 zł, a po prawo z i5 i ten zestaw kosztuje jakieś 432 zł.
Everything will change one day, every moment's gonna fade, blurring all the memories. Telling me nobody can love forever, but today I'll overcome my fears. Here I am outside your door, trying to collect my thoughts, silly words from yesterday. I feel like I lose my mind every time when you're around. I have so much to say.
I have so much to say.
Podsumowując więc, wydaje mi się, że zaprezentowany komputer będzie dla wielu z Was bardzo fajny. Zaczynamy z bardzo niskim kosztem i możemy po czasie dołożyć sobie tutaj części, aby był naprawdę wydajny. Mamy 4 sloty na pamięć RAM, możemy tutaj wsadzić procesor i3, i5, i7, włożyć fajniejszą kartę graficzną, chłodzenie, które jest tutaj zastosowane, jest bardzo fajne i ma rurkę cieplną, mamy aż 4 porty SATA, także można sobie podpiąć kilka dysków. Zasilacz nie ma za dużo watów, ale w środku wygląda bardzo w porządku, więc na tamte karty graficzne i na i5, i7 starczy. A cały komputer jest bardzo mały, ale te wymiary nie oznaczają tego, że można go łatwo przenosić. Porównajmy wagę dużego komputera za 2299 zł, którego pokazywałem już na kanale, a mamy w nim włożony dysk i kartę graficzną. A teraz HPK, który nie ma ani karty, ani dysku. Gdybym włożył te komponenty, różnica w wadze by się jeszcze bardziej zacieśniła. HP jest więc ciężki jak na swoje gabaryty i jest to spowodowane tym, że jego budowa jest wykonana z bardzo grubej blachy. Można w niego tłuc z pięści i jedyne co zostanie to wilgoć z naszych rąk. Pamiętaj, że ceny się non-stop zmieniają, a jak chcesz mieć takie dobre okazje jak ja, to zasubskrybuj kanał i zostaw dzwoneczek, bo jeżeli oglądasz film po kilku dniach, to może już nie być takiej fajnej okazji. Jeżeli materiał się spodobał, to zostaw łapkę w górę, dzięki czemu wiem, jaki typ filmów najbardziej się spodoba moim widzom. Możesz w komentarzu napisać, za ile mamy zbudować kolejny komputer. 500 zł, 1000 zł, a może 4000 zł. Pozdrawiam.